Boiska szkolne są bardzo potrzebne, bo służą nie tylko dzieciakom z tej szkoły, ale służą także mieszkańcom okolicznych osiedli, więc to są te projekty, które bardzo często wygrywają i to są świetne projekty, które spełniają wszystkie warunki formalne i, i, i społeczne. Ta szkoła jest bardzo dobrą szkołą, to boisko będzie takim dobrym uzupełnieniem tej infrastruktury, która tutaj jest. Projekt cieszył się bardzo dużą popularnością. Ważne jest to, że to, są, to jest właśnie decyzja mieszkańców, decyzja mieszkańców, których dzieci tutaj uczęszczają, ale także dzieci, które, które chodzą do innych szkół, ale na pewno będą z tej szkoły i z tego boiska skorzystać, więc gratuluję pomysłodawczyni, pani, pani Agnieszce Plucie, która wtedy jeszcze nie wiedziała, że będzie dyrektorem, no ale to być może był taki pierwszy sygnał sukcesu, że, że dobry pomysł to także sukces dla tej szkoły. Mieszkańcy to poparli, zagłosowali za tym projektem. Ten projekt wygrał z wieloma innymi projektami. No więc trzymam kciuki, zaczynamy w świetnym momencie, bo koniec wakacji, dzieciaki są na obozach, dzieciaki są na koloniach, więc możemy tutaj swobodnie pracować. No i teraz trzymam kciuki za wykonawcę, żeby jak najszybciej oddał, żeby to we wrześniu czy najpóźniej w październiku było skończone tak, żeby, żeby dzieciaki jeszcze mogły w tym roku z tego skorzystać.
No oczywiście zaistniała taka potrzeba, więc napisaliśmy. Jest to nasz czwarty już projekt budżetowy. Dzisiaj rozpoczynamy realizację właśnie czwartego. Dwa były miękkie projekty zrealizowane przez nas. Przy okazji możecie Państwo podziwiać za oknem realizację w ósmej edycji boiska.
To jest w formie zaprojektuj i wybuduj, czyli najpierw będziemy realizować projekt, czyli ustalić koncepcję tutaj z urzędem i z użytkownikiem, czyli ze szkołą. Jeżeli będzie ustalona koncepcja, no to wchodzimy na roboty. No, czas jest realizacji bodajże sześć miesięcy, z tego co dobrze pamiętam, więc no, dużo czasu i na pewno w terminie się wyrobimy, będziemy chcieli wcześniej, wiadomo.